Witajcie w kolejnym odcinku Totally Accurate Battle Simulator i to jest pierwszy odcinek z ośmiu tysięcy, bo wbiliście prawie osiem tysięcy łapek w górę pod e, poprzednim filmem z Tabsa, także no zapowiada się długa seria, a tak całkowicie serio. E, przygotowałem dla was coś naprawdę fajnego, w sumie może nie ja to przygotowałem, ale twórcy gry opublikowali bardzo ciekawy film. Ja się tym nie dzieliłem, wiecie, bo chciałem sobie to zostawić na e, pewien film odnośnie e, tej nowej frakcji, która zostanie dodana po Azji, ale sami twórcy to opublikowali, także hej, obejrzymy sobie ten filmik, później przejdziemy oczywiście do kampanii. Wy pamiętajcie, że z kodem flothar na G dwa macie trzy procent zwrotu oraz fajnie by było, gdybyście także pod tym filmem zostawili łapę w górę, ponieważ uwaga, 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 przygotowałem dla was mody. Modyfikacje do Tabsa, tak? Mam trzy mody i słuchajcie, nie wiem, którą chcecie pierwszą i napiszcie w komentarzu jedno słowo. E, najlepiej, jeżeli ktoś już napisze to słowo, to lajkujcie jego komentarz. Którego moda chcecie więcej? Uwaga, jest słowo tak: zielony, duży oraz e, nowy. Jedno z tych trzech słów. Chodziło mi o to, żebym, żebyście jak najmniej po prostu mieli informacji. E, także napiszcie po prostu, którego moda chcecie zobaczyć jako pierwszego, a my sobie przejdziemy do tego e, filmu i mm, fajną rzeczą będzie to, że Hłacza, czyli coś, co było już w alfie zwykłej, e, będzie mogło jakby dostosować swój zasięg i będzie mogło przeładować. Wcześniej było tak, że jednorazowy strzał był po prostu z tej, e, z tej maszyny i później, wiecie, ta maszyna była kompletnie bezużyteczna, ale spoko, no dobra, to, to miejmy już z głowy. Następna rzecz jest o wiele fajniejsza i właśnie to jest czołg. Czołg Da Vinciego i to było zaprezentowane chyba, nie wiem, z dwa lata temu i nie było dokładnie wiadomo, czy to zostanie zaimportowane. Jak widzicie, zostało zaimportowane i jak to napierdziela. Piękny po prostu czołg. E, właśnie w frakcji Renesans będzie. I tutaj, co się stanie, jeśli damy, e, jeśli czołg wyposażymy w inną broń? I mamy tutaj miecze. Proszę bardzo, mamy to, czołg z mieczami. Powiedzcie mi, w jakiej innej grze takie rzeczy można robić. No w Tabsie, jak widzicie, jest coś takiego możliwe. E, tutaj mamy mm, też bardzo ciekawą rzecz, czyli zam, zamiast mieczy mamy te różdżki naszych e, priestów. I tu jest napisane, że e, bardzo możliwe, że to w jakimś momencie będzie część tego edytora jednostek. Tutaj mamy pierwszy rzut na mm, system sterowania bohaterami, ponieważ e, oprócz tego sterowania jednostkami będzie tak zwane jeszcze sterowanie e, bohaterami. To będą takie o wiele lepsze, o wiele, wiecie, no jednostki, które będą się troszeczkę inaczej zachowywały, którymi będzie się inaczej sterowało. To nawet jest napisane, że Hero Unit jest kompletnie czymś innym od Unit Possession, który będzie o wiele wcześniej. Także mamy pierwszy rzut oka po prostu na sterowanie jednostkami i na pewno mamy potwierdzone to, że jedną jednostką będzie Thor. E, tylko nie wiem, jak w sumie go nazwą tutaj. I drugą będzie Artemis, z tego co pamiętam. I ona będzie wyposażona po prostu w dwa łuki.
Bo widziałem ostatnio po prostu na streamie, jak było robione dla niej ubranko i też to zostało powiedziane, że to będzie raczej em, jako bohater, a nie zwykła jednostka. I też e, podobno mają zostać niektóre jednostki e, dodane do gry, ale mają zostać ukryte gdzieś tam w kampanii. Czyli żeby odblokować jakąś jednostkę, trzeba będzie po prostu przejść w jakiś, nie wiem, czy dany sposób e, daną misję, czy jak, nie wiem, po prostu mamy na, za mało informacji na razie. I e, tutaj ze zmian e, do naszego szermierza, który był pokazany w poprzednim odcinku, e, ma taki doskok po prostu do przodu zrobiony. To jest taka zmiana i e, te właśnie tak, że ta jednostka może teraz odskakiwać. I bardzo podoba mi się ten pojedynek po prostu dwóch szermierzy. Zobaczcie, bo to, to są te dwie same jednostki, czyli odskakuje do tyłu, e, odskakuje do przodu, doskok tak zwany robi. Jeżeli ktoś trenował szermierkę, no to e, wie, o co chodzi. No i mniej więcej tak to wygląda. No dobra, także jesteśmy już w gierce. Dzisiaj kamerki niestety nie będzie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, kurde. Ale nie wiem, przed chwilą myłem głowę, włosy się nie chcą ułożyć tak pięknie jak zawsze. Trzeba skoczyć do fryzjera. Mówię, a dzisiaj sobie odpuszczę, e, odpuszczę tą em, kamerkę. Dobra, lecimy dalej z challenge'ami, bo dzisiaj chcę to w końcu zakończyć. Walk and More, tak się nazywa misja, od której zaczniemy. Zobaczymy, jak mi wejdzie. Ulala, Valkyrie troszkę jest, mamy mamuta. Um, I miałem więcej używać jednostek takich, których nie używam normalnie, czyli na przykład katapulty, e, takich jak na przykład, nie wiem, Snake Archer, <laughs> takich jak na przykład ten Jarl. E, w sumie wiecie co, możemy spróbować coś takiego zrobić. Bo to są zwykli, um, zwykli wojownicy, a jeżeli byśmy dali każdemu z nich po dwóch priestów, a kurde, dobra, jakiegoś barda jeszcze, to może to nawet fajnie wyjść. Zaraz się zresztą, o kurde, raz, zaraz się zresztą przekonamy. I e, wczoraj wrzuciłem odcinek z Beast Battle Simulator, tam gdzie są feniksy, e, smoki, mamy dinozaury, mamy ludzi. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, no to polecam sobie zobaczyć i zdecydować tam, czy chcecie po prostu więcej z tego e, filmów. Niestety nie miałem wyboru i musiałem to wrzucić e, za tabsa. Mam nadzieję, że mnie nie znienawidziliście za to, bo wiem, <laughs> wiem jak właśnie teraz ludzie patrzą na Tabsa, że Tabs musi być kurde codziennie. A tutaj jedna przerwa była i uuu, uu, mogą się ludzie naprawdę zdenerwować. Dobra, katapulty czy coś robią? Nie, nie dużo, moim zdaniem. Jezu, nie, nie wiem, co tam próbowali zrobić, ale podobały mi się właśnie te mody do tego, bo ja sobie już je testowałem, ale tak nie wiedziałem, od którego zacząć, bo wszystkie wydaje mi się naprawdę zarąbiste, ale mówię, najpierw przejdę to challenge, najpierw przejdę tą kampanię i później sobie po prostu na spokojnie ogarniemy te modyfikacje. E, dobra, na pewno katapultę będę chciał mieć w swoim zespole, na pewno będę chciał mieć Bone Mage'a, nie, krukarza, gdzie jest krukarz? Krukarz jest tutaj. E, Potion Seller, hmm. Czymś musimy po prostu ogarnąć te jednostki. Czekajcie, Ice Archer. Podobno Ice Archer nie zadaje obrażeń jako takich, ale po prostu on może zamrozić tą jednostkę tak, aby się nie ruszała. I wtedy, jeżeli jednostka będzie po prostu zamrożona na maksa, no to wtedy ona po prostu nie będzie się ruszała. Czekajcie, w ogóle zrozumieliście, co ja powiedziałem, czy nie? <laughs> Mam nadzieję, że tak, bo troszeczkę to zakręciłem, nie ukrywam. Um, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jakbym zrobił Most Broken Tactic in the World, czyli um, użył po prostu troszeczkę Shieldmanów i Sarisa. O, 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 o. Dobra, chłopaki, tak to miało wyglądać. Uwaga. Najbardziej broken... O kurde. Dobra, ta katapulta tutaj najwięcej robi, szczerze mówiąc. Reszta jednostek tak... Ee, co, coś tam niby próbują zrobić, ale, em, ale im to za bardzo nie wychodzi. A jeżeli bym wziął Snake Archera... Powiem wam tak, niedługo będzie update do Snake Archera i wtedy ta jednostka będzie użyteczna. Nie chcę nic więcej mówić, bo e, jeżeli dobrze poszukacie, to zgadniecie i zobaczycie, o co chodzi, ale mówię, to będą naprawdę fajne rzeczy. Naprawdę dobre rzeczy nadchodzą e, do Tabsa. Nie, nie chcę tych jednostek w ogóle. Co ja, co, co ja tutaj robię? Tak, katapulta strzela w tych. Okej. Jakbym po prostu dał zwykłych klaberów. Oni powinni sobie poradzić z Walkiriami, moim zdaniem. Przecież pa, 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 pa. Napierdzielają tymi pałami. Dobra, katapulta, katapulta. Ale Walkirie żyją. Nie, no i oni jeszcze strzelili. Ach, jak to pokonać? Jak to mogę, kurde, pokonać? A jeżeli bym wziął po prostu was? Uwaga. Złotą trójkę. Okej. Kruki. No kruki biją, nie? Ale co z tego? Skoro trzy Walkirie wystarczy, że zaatakują i sieba i już po kłopocie. A jeżeli bym w ogóle same zrobił Walkirię na przykład. Proszę bardzo. A nie, to oni i tak mają więcej Walkirii. No właśnie na tym polegają challenge, że mamy o wiele mniejszą em, jakby mm, liczbę, ilość pieniędzy i musimy kombinować, jak to zrobić, tak aby po prostu wygrać tą bitwę. E, Bard raczej też się tutaj nie sprawdzi z prostego powodu. Czekajcie. E, Bard się nie sprawdzi z prostego powodu takiego, że no te Walkirie po niego zanurkują od razu. Jakbym mamuta wziął i na przykład Balista, Sarisa. Okej. Mamut coś tam porobi, a wy podbiegacie i po prostu dobijacie całą resztę. Mamut, mamut, musisz. Musisz. O, przy... Dobra. Teraz oni on, powinni powybijać po prostu... Ty... Widzieliście, co ta Walkiria robiła? Ona stanęła na rękach. Porąbana. No i niestety mój namu, mamut, nie namut, tylko mamut też zginął. E, Zeus nie, albo Minotaur. Dwa Minotaury na przykład. Jakbym dał im jeszcze po priście. Jednego barda do ucieczki, tak to będzie to. Dobra. Szarża jest.
Lecz, lecz, priście. Ojeju. O Jezu, co oni zrobili. A, i to będzie kolejna misja, z którą będę się troszeczkę męczył. Niestety. No wiecie, ja na to nic nie poradzę, że po prostu te misje są takie trudne i trzeba kombinować. Dla was, jeżeli to się ogląda, to możecie sobie pominąć w każdej chwili film, albo po prostu e, zatrzymać sobie, odpalić grę i pomyśleć. Albo jeżeli przejdę, to to powiecie, kurde, Flothar, trzeba było od początku tak zrobić. Ale jeżeli się to nagrywa, no to wcale to takie oczywiste, szczerze mówiąc, e, nie jest. Dobra, weźmy trzech. I tak, wy zanurkujecie po mojego klabera jednego. Wtedy używacie wy Berserker. No jakbym... Okej. Uwaga. Teraz wy jesteście z tyłu przeciwników, ale kurde, Bone Mage, no właśnie. Myślałem, że Bone Mage, szczerze mówiąc, troszkę więcej zrobi, ale i tak, jeśli mam być cztery, no to tych wikingów nie zostało zbyt dużo. Także jeżeli może bym was zmienił na, hmm, może zwykłych łuczników. Okej, zwykli. Dla jedną walkirię. Załatwcie chociaż. Przecież to nie jest takie... Ech. <laughs> Chciałem powiedzieć, że to nie jest takie trudne. Dalej, walkirię tylko. Zestrzelcie teraz jedną walkirię. No dalej, strzelajcie. Dobra, ale, ale spadła ta walkiria. I... Ej, jestem bardzo blisko. Ech, no bardzo blisko wygrania, ale to wcale nie oznacza, że wygrałem już. Niestety. No dobra. Czyli tak. Usuńmy tego klabersa i postawmy, a nie mogę jednego łucznika postawić. Postawmy jeszcze jednego łucznika. Dobra, coś tam się bawicie, spoko, spoko, bawcie się. E, łucznicy. Łucznicy oczywiście jak zawsze niecelnie. No i już mamy problem. A fajnie, że oni strzelają też po nogach. Nie, nie wiem, wcześniej na to w ogóle nie zwróciłem uwagi, że coś takiego jest, że strzelają sobie po nóżkach. Nie. Eee, Priest? Nie no, Priest się kompletnie tutaj nie przyda. A jeżeli by, bym ich poukrywał tutaj, powiedzmy. W takim pięknym miejscu. Okej, dobra. Czy oni wyjdą z tego? A, wyjdą, jednak. <laughs> Chociaż? Chociaż? Coś tam strzelają, nie? <laughs> Zza tych drzew. Może się to teraz uda. Aha, i Wiktory. Widzicie? I wiecie, co się zmieniło? Kompletnie nic, ponieważ łucznicy, nie wiem, może z pięciu wikingów zabili. Większość roboty oczywiście odwalili em, ci skoczni wikingowe, jakich lubię nazywać. Nie wiem, dziwne to było. Po prostu bardzo dziwne. Uuu, lala, tarcze i balista. Tarcze i balista. A tutaj z tej strony nic nie ma, więc... A to są tarcze. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Zrobimy po prostu coś takiego. A, tylko że wszyscy idą z tej strony. Czyli wszyscy dostaną tym pociskiem.
Uwaga, uwaga. Ała. Ty. Wstał. <laughs> Dobra, dwóch giermków idzie jeszcze. Ten w ogóle nie wie, co się dzieje, już po prostu nie może patrzeć na oczy, ale... O, chyba dostałeś. Dalej. Dalej, nie dostaniesz, nie dostaniesz. Dalej, zniszcz to. Jeszcze. Pięknie. Naprawdę pięknie, że mu się to udało zrobić, że przeszedł to. I jaka kolejna będzie misja? Ulala, rycerze, giermkowie, kat- o, katapulty macie. Hmm, hmm, hmm. trzy tysiące sześćset, macie trochę tarcz. Zeus. Ja bym postawił tutaj na Walkirię. Dlaczego bym postawił na Walkirię? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale jak widzę katapulty... A, oni mają też łuczników. Okej, macie też łuczników. Jakbym zamek wykorzystał jakoś? Nie, no zamku raczej nie wykorzystam. Nic z zamkiem ciekawego nie zrobię. Ty, przez chwilę miałem naprawdę wrażenie, że Walkirię pokonają. Okej. Okej, dobra, czyli siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć odcinków do końca Tabsa, do końca serii z Tabsa. Chyba że wiecie, znowu jedna łapka, jeden odcinek. I zobaczmy, co my tutaj mamy. A, znowu to jest to broken ustawienie. Hmm, cztery tysiące. Jakbym Jarla użył. Dajmy trzech. Dajmy dwóch priestów na każdego. Oni, czekajcie, czy oni mają coś? A, mają wężowych łuczników. Hehehe. <laughs> Wężowi łucznicy. Dobra, i tutaj sniki dwóch łuczników, którzy będą coś tam próbowali zrobić. Oj, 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 oj. Czyli na priestów, łuczy-, na, na, na priestów węże. W sumie ja już wcześniej to ogarniałem, że to rzeczywiście działa dobrze. A jeżeli bym zrobił to troszkę inaczej, czyli wziąłbym znowu, e, albo nie, czekajcie, mamuta, Scare, Scarecrow i na przykład dał was. Takich jednostek, wiecie, których no, zbyt często nie używam, nie oszukujmy się. Dobra, kruki. Wybuchajcie. No. Hmm, tylko... Dalej, rzucaj kolejną partię kruków. Widzę, że już czekają. A, widzę, że teraz się tobą chcą zająć. W ogóle węże... O! Węże nie atakują tego, stracha na wróble. No i coś tam, coś tam niby zrobiliście, ale nie za dużo, moim zdaniem. Teoretycznie też mógłbym tego Scarecrowa ustawić... Ech, ustawić, ustawić... Hmm. Tutaj? Tylko nie, oni, dobra. No właśnie, oni będą mogli sobie zejść na dół. A jakby sobie stał tutaj, w tym miejscu, <laughs> no to powiem wam tak, bitwa by się sama wygrała po prostu. O, biegną. Ale kruki też, kruki też zrobią, co do nich należy.
Ładnie. Ładnie. Coraz bardziej się przekonuję do tej jednostki. A, i teraz przegraliśmy. Hmm. Wozy nie, balisty albo katapulty. Dobra, zastosuję znowu tą samą taktykę, czyli dajemy dwie katapulty. Dajemy barda. Chociaż ktoś widziałem, że się sapał. Dlaczego dajesz barda, a nie normalną jednostkę? Bo przecież nie chodzi o to, żeby bard uciekał i po prostu skupił na sobie ogień przeciwników. Nie, to, to w ogóle nie o to chodzi. Dobra, i dajmy troszkę farmerów. Nawet troszkę więcej farmerów nawet. Nawet, nawet jeszcze więcej farmerów. E, dobra. Jak tam katapulty się trzymają? Czy ktokolwiek będzie zainteresowany katapultami? Uuu. O kurde. Ci łucznicy będą zainteresowani katapultami, ja to widzę. O! Mam nadzieję, że ten wąż utknął. Hmm. I chyba oni celują nawet w te węże? Nie, nie celują w węże. Dobra, węże rozwaliły wszystko. Ech, jak to się dzieje, że jeżeli oni używają węży, to nagle ta jednostka jest po prostu najlepszą na świecie, a jeżeli ja używam węży, no to się okazują po prostu najgorszą jednostką. Ech, dobra, spróbujmy sobie coś takiego zrobić. Hmm. Za dużo mi to nie dało, <laughs> bo oczywiście oni wszystkie pociski przyjmują na tarczę i mimo tego, że ja to wiem, że tak nie powinienem robić, to zgadnijcie co, ja to mimo wszystko i tak będę robił. Dlaczego? Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. Mamut? E, mamut i... Hmm. Mamut i co? A jakbym... Ej. Tej taktyki <laughs> z mamutem jeszcze nie testowałem. Złoty mamut. Uwaga. A, tylko wy, widzicie, węże... Właśnie, węże są dobrą jednostką na tych priestów. Hmm. Coś, co obszarowo będzie... Longship? Okej, inwazję zrobimy. Zrobimy inwazję wikingów. I berserker. Par, paru berserkerów. Dobra. No, coś tam... Coś tam zrobili. Co by nie mówić. Ale za mało. O, bardzo mało zrobili. Ech, nie no, katapulta. Chyba katapulta to jest to rozwiązanie, którego potrzebuję. Bone Mage? A jakbym dał samych Bone Mage'ów? Uwaga. Dalej. No i podrzuciliście pierwszy szereg jednostek, ale co z tego, skoro em, kolejne szeregi są do pokonania i wy już nic nie możecie zrobić. Minotaur? Zeus? E, może Minotaura? Okej, Minotaur.
Jakbym was jeszcze postawił. Dobra, uwaga, lećcie, lećcie do boju. A, Minotaur nie zrobił szarży. O, dobra, te, teraz mu się w końcu udało to zrobić. I jak sobie poradzisz? Hmm. No padł, niestety Minotaur po raz kolejny padł. Nie no, muszę jakąś tą, jakoś tą misję muszę przejść, inaczej nie kończę tego odcinka. Dobra, na dzisiaj chyba się poddam. Powiem wam, że mam na razie coś takiego, czyli katapulta, która musi po prostu skupić wszystkie jednostki w jednym miejscu i tak naprawdę to od katapulty zależy, czy tą bitwę uda się wygrać, czy nie. Ale jak widzicie, jest tutaj na przykład wąż. I no ta katapulta jest po prostu niszczona chwilę później, więc <laughs> za bardzo nic nie mogę tutaj zrobić. Zobaczcie, te, nie wiem, czy ta katapulta... O, dobra, strzela teraz w te jednostki, w które chcę, żeby strzelała. No i mniej więcej na takim etapie jestem, gdzie zostają po prostu ci wężowi łucznicy. Próbowałem naprawdę różnych taktyk. Siedzę nad tą bitwą już z piętnaście minut i nie sądziłem, że będzie to e, aż takie ciężkie. Zobaczcie, biorę sobie clear. No podstawą jest katapulta. Nie, po prostu tu, tu musi być katapulta, tyle już wiem. E, mogę jeszcze spróbować zrobić to na przykład z bardami, gdzie są? Gdzie oni są? E, bard, bard. Tylko że jeżeli ci łucznicy wystrzelą w bardów, no to raczej ich od razu po prostu załatwią. Więc może dajmy tutaj dwóch protektorów. I chodzi o to, żeby zrobić taką armię, może tutaj, okej, która po prostu osłoni tą katapultę. Um, no, która osłoni tą katapultę tak, żeby ona po prostu mogła jak najwięcej tutaj pozabijać. No widzicie, chwila, moment i już wielu tych tarczowników, prostych tarczowników nie ma, protektorów. No i katapulta, wystarczy, że jeden pocisk tutaj poleci, ten kamień, ale niestety tak się nie dzieje i przez to po prostu przegrywam. Może teraz się uda, uwaga, coś takiego. I zobaczcie, jak mało tych jednostek zostaje. Także ja sobie na spokojnie to przejdę e, między odcinkami. Pokażę wam po prostu może e, w następnym filmie, jakiej taktyki użyłem do tej bitwy. Ale no, to jest pierwszy naprawdę ciężki poziom, przy którym siedzę i siedzę i naprawdę e, nie wiem, co zrobić. Wiem, mówię, to no, tarcze. Tarcza to jest podstawa. Może powinienem dać na przykład tarczowników tutaj. E, tutaj sobie dajemy na przykład jednego klabera i wtedy część idzie tutaj. Widzicie, już te jednostki troszeczkę się e, rozdzieliły między sobą. No ale tarczownicy też nie są na tyle mocni, aby e, po prostu wygrać z tą całą armią przeciwnika. Także co, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Czekamy na czołg, czekamy na modyfikacje, które już w sumie mam, więc nie, nie mamy na co czekać, ale one się pojawią już za niedługo, także oczekujcie i pamiętajcie, zielony, nowe czy duże. Wybierzcie, którą modyfikację jako pierwszą, em, jako pierwszą testujemy. Na razie, cześć, pa pa.